Siema, z Space Mapper, w tym odcinku będziemy, e, będę nagrywał wszystkie ukryte levele. Albo wiecie co, jeszcze nagram przy okazji, e, jak się do nich dostać, do tych ukrytych leveli. Nie jest to trudne, żeby tam się dostać. I jak wbijecie pod tym filmem powiedzmy dwadzieścia lajków, to wtedy e, robię całą tą grę, przechodzę. Nawet te bonus, bonusowe levele. Ten do, dodany niedawno do gry. No. No okej, spoko. Prawie dźwignia jest. Teraz szybko tu skoczę, szybko tu skoczę i tu. Dobra. Prawie bym spadł. No spoko. Yy, teraz to był chyba level osiemnasty. osiemnastka, tak, osiemnastka. Upsi. Okej, spoko. A ogólnie mniej więcej od piątku następnego od piątku następnego to będzie mnie lepiej słychać, bo wtedy będę tam lepiej się głosem zajmować, obróbką. Ale jakby co tutaj nie liczę, ja to tylko wyczuwam, jak tutaj, kiedy to się zmienia. Spoko. Teraz roknijmy, jak to idzie. Spoko. I szybko, szybko, spoko. Dobra, to się cofa do tyłu. To idzie do przodu.
I Crystal Get. Spoko, to nie jest takie trudne. Nagrywa to się w ogóle? Nagrywa się. Taki szybki dzisiaj niedzielowy film. Niedzielkowy chciałem powiedzieć. Niedzielkowy film. Mam nadzieję, że w następny piątek to już będzie mnie lepiej słychać, bo wtedy się zajmę właśnie tym, żeby mnie lepiej było słychać. To wtedy będę nagrywał tak, że najpierw nagrywam grę. Zaraz ma... No dobra, okej już. Tak myślę sobie jeszcze. O nie. Że wtedy będę nagrywał na początku tylko grę. Potem włączam sobie jakiś program do, na przykład taki dyktafon i będę komentował. Będę na przykład puszczę sobie ten film. Będę komentował po prostu swój film. E, potem tylko wezmę. Dobra, najpierw powiem, bo nie mogę się skupić. E, wezmę. Wezmę po prostu swój jeden film, przygłoszę ze swoim głosem, a z... A tą grę, muzykę przyciszę tak, żeby było mnie ogólnie lepiej słychać. To będzie od piątku coś takiego, jak uda mi się e, tam ogólnie zrozumieć to, no to wtedy to zrobię. Ale to mi pewnie chwilę zajmie, więc ogólnie... Dobra, to już... Dobra, nieważne. Przechodzimy do grania. Okej, już wracam, coś mnie rozłączyło. To wideo po prostu skleję wtedy. Dobra, już może przestanę gadać, bo mnie to rozprasza właśnie. A szło tak dobrze, a to mój ulubiony level podnisowy. Jakby co, teraz może mnie słabo słychać, bo obecnie jadę samochodem, więc teraz może mi bardzo słabo słychać, więc... Więc teraz po prostu nie będę gadał do końca nagrywania.
No okej, już zrobiłem. Nie do was mówię. Okej, już wracam po reklamie. To jest najtrudniejszy level, więc nie gwarantuję. Bonusowy level oczywiście. Może nie bonusowy bardziej, tylko ukryty. Dobra, jak zwał, ten zwał. Ale najtrudniejszy po prostu jest z tamtych wszystkich, co przechodziłem. Więc nie gwarantuję, że go przejdę. Jak coś, to będzie trzy na cztery. siedemdziesiąt pięć procent napiszę w opisie. Dobra, to ja przestanę gadać, bo mi pewnie i tak słabo słychać. Postaram się, to grę teraz przegłoszę. To tam była już końcówka, dobra, jeszcze raz. Ale to jest ostatni raz. Bo nie będę się trudził na elektrowni, jak to zrobić. Ostatnia próba, jak się nie uda, to trudno, kończę. Będzie to dam trzy, trzy, trzy czwarte w opisie. W opisie, w tytule. Trzy czwarte levelu, levelu schowanych. Dobra, ostatnia próba to ostatnia próba. Nie będę się tak trudził, nie lubię tego levelu. Co tutaj jest te... Tutaj nie ma. No to ogólnie było już.
To ogólnie to już będę kończył, to do widzenia, taki szybki film. Ogólnie ja wiem, teraz pra prawie mnie nie słychać, bo jadę samochodem, więc no trudno no. Tylko musicie się wsłuchać. A więc do widzenia.